Przede wszystkim no, trafi bardzo dużo pieniędzy, bo dla samych orkiestr dętych i uczestników tej naszej edukacji kulturowej, jak ja już to nazywam, to jest 990 tysięcy złotych, więc pieniądze niemałe. Dodatkowo projekty w obszarze kultury na kwotę 150 tysięcy złotych, ale przede wszystkim cieszę się, że udaje się naszym kapelmistrzom i opiekunom tych orkiestr dętych zrobić naprawdę taką edukację dla młodych ludzi, która jest dla nich wielką pasją, wielkim też i wyróżnieniem, ale też jest swego rodzaju kontynuacją, bo nie ma co ukrywać, że cały czas orkiestry dęte są zasilane przez absolwentów szkół muzycznych i tych pierwszego stopnia, i później tego drugiego stopnia w Opolu, i to powoduje, że gdzieś ktoś, kto poświęcił kilka lat na edukację muzyczną, no, mam swoje też doświadczenie związane z moją Julką, niełatwą edukację muzyczną, szczególnie jeżeli chodzi o wymiar właśnie dowożenia popołudniowego na zajęcia, to że jest właśnie gdzieś jeszcze ta przestrzeń, gdzie młody człowiek może to kontynuować. Więc ponad 70 orkiestr dętych funkcjonujących w województwie opolskim to jest wielki kapitał edukacyjny. I teraz bez względu na to, czy ta edukacja jest związana ze sportem, z kulturą, z muzyką, to jest wielka wartość. I to po prostu musimy pielęgnować. A spotykamy się w Filharmonii, spotykamy się w naszej świątyni muzyki, dlatego też chciałbym, aby też dyrektor Filharmonii Opolskiej i współpracownicy objęli też takim patronatem merytorycznym po prostu to, co się dzieje w naszych orkiestrach dętych i żeby też zbudować tutaj też taką wartość edukacyjną z Filharmonii do kapelmistrzów, do tych najbardziej doświadczonych muzyków.
Z mojej perspektywy mam dużo łatwiej niż gdzieś tam okoliczne orkiestry, bo mam wielu uczniów szkoły muzycznej, więc są to osoby już wykształcone, które przychodzą do nas po etapie właśnie pierwszego stopnia, miło spędzić czas, pomuzykować utwory, które lubią grać, gdzieś też spędzić takie popołudnia, wieczory na graniu. Także myślę, że Oleska Orkiestra ma na tyle dobrze, że ma pod sobą szkołę muzyczną. <laughs> Oczywiście, że tak. My sami między sobą też się uczymy. Trębacz uczy drugiego trębacza, basista uczy drugiego basistę, więc myślę, że jak najbardziej nie ma żadnych <laughs> problemów, żeby przyjść nie umiejąc nic. Nuty nauczyć się jest raz, dwa, a praktyka przyjdzie sama.
Panie redaktorze, nie tylko Karolinka, bo i Karliczek, ale najważniejsi są mieszkańcy, bo świętujemy wspólnie z mieszkańcami i to święto dzięki współpracy z zarządem województwa, z panem marszałkiem organizujemy dla mieszkańców, a chcemy, żeby ten jubileusz z nami świętowali również mieszkańcy naszego pięknego Śląska Opolskiego. Stąd rekordowo na ludowo bijemy po raz drugi, mam nadzieję, rekord ilości mieszkańców, którzy przyjdą zaśpiewać z nami Poszła Karolinka, ale tym razem to będzie coś specjalnego, bo tej melodii będzie towarzyszyło aż 12 orkiestr dętych, 500 wykonawców, specjalne opracowanie na ten jubileusz. I cieszy nas, że mamy partnera, że mamy wsparcie I wierzymy, że to będzie wydarzenie, które będziemy pamiętać długie, długie lata, może do następnego jubileuszu.
Tak, jest to już piąta edycja Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego. W tym roku będziemy realizować nasz siódmy i ósmy projekt subregionalny oraz powiatowy. Jak w poprzednich latach wspieramy orkiestry dęte, zakupujemy instrumenty dla uczniów, którzy rozpoczynają swoją pierwszą przygodę z instrumentem. Opłacamy ich pierwsze lekcje, opłacamy dyrygentów. Orkiestry coraz lepiej zaczynają wyglądać oraz mamy też troszkę niespodzianek. W tym roku, jak już mamy z poprzednich edycji zakupione instrumenty, coraz lepiej brzmimy, coraz lepiej wyglądamy. Chcemy, aby część kultury każdej z orkiestr była zachowana i była taką pamiątką na wspólnej płytce, płytce reklamowej, która będzie, myślę, pamiątką województwa opolskiego i będzie reprezentować nasze orkiestry i nasz region.
Pomysł już startujemy z powodzeniem, można powiedzieć, trzeci raz. Wygrywamy projekt marszałkowski W jedności siła. Nasz projekt ma taki tytuł. Założenie naszego projektu jest takie, że po prostu organizujemy dla lokalnej społeczności powiatu nyskiego, brzeskiego różne zwiedzanie zakątków miasta w Polsce. Bardzo ciekawe, chcemy poznać historię troszeczkę Polski, naświetlić małym dzieciakom i młodzieży. No i celem naszym i założeniem naszego projektu jest to, że chcemy odciągnąć naszych dzieciaków i młodzież od, jak to mówią, od komputera, od telewizji i pokazać właśnie nasze zakątki w Polsce, bo naprawdę jest co zwiedzać i co podziwiać.